Nielegalne, nieraportowane i nieuregulowane połowy to ciemna strona rybołówstwa. Mają one ogromny wpływ na środowisko, zmniejszając zasoby rybne oraz niszcząc obszary siedliskowe. Ponadto są brzemienne w skutkach dla rybołówstwa, zakłócając konkurencję, szkodząc interesom uczciwych rybaków oraz osłabiając nadmorskie społeczności. Szacuje się, że połowy NNN mogą stanowić nawet 19% światowych połowów. Oczywiście Unia Europejska prowadzi intensywne prace nad likwidacją luk prawnych, które umożliwiają nielegalnym operatorom czerpanie zysków z połowów NNN. Jednym z takich działań jest dzisiaj omawiane sprawozdanie pana posła Romewy. Ponadto... W celu zapewnienia skutecznej walki z połowami NNN, państwa członkowskie Unii Europejskiej zostały wyposażone w różne narzędzia i procedury. Eksport i import z Unii Europejskiej produktów rybołówstwa morskiego, zatwierdzonych jako legalne przez odpowiednie państwo odpowiednie państwo bandery oraz państwo wywozu, czy europejska czarna lista obejmująca zarówno statki prowadzące połowy NNN, jak i państwa, które tolerują nielegalne połowy, to namacalne przykłady takich narzędzi. Co prawda sprawozdanie posła Romewy jest tylko dostosowaniem do traktatu z Lizbony, niemniej jednak nawet takie techniczne zmiany przyczyniają się do lepszej walki z tym postępującym zjawiskiem, którego negatywne skutki mają wymiar międzynarodowy. Dlatego skuteczność walki z połowami NNN jest uzależniona od szerokiej współpracy i wzajemnego wsparcia wszystkich państw. Thank you very much. And next speaker is Caraballo. Buenas noches, señor presidente, señora comisaria, muchas gracias. Efectivamente, la Unión Europea tiene que intensificar la coordinación y la eficacia en la lucha contra la pesca ilegal.